Są u mnie, są u mnie. O kurwa.
Wiem, słyszę.
Ej, na górze też, kurwa. Myślałem, że tylko z dołu idą.
Run, Forrest, run. Czy oni tutaj już byli te...
O kurwa. No jebaniec. Ale mnie zaskoczył. Ja tu mówię sobie ich kurwa od boku jakoś zajdę, a tu...
Panowie, bo każdy sam znowu lata, kurczę. Musimy się zabrać w kupę.
No bierzcie po broni, lecimy na tamtych śmieci. Tylko trzeba się zebrać w kupę.
Jakiegoś kebab. Nie no, kebab mam jednego. Tutaj jakaś snajperka, jak ktoś by chciał. O.
O. Tu tylko jest.
Zrzut kupański.
No, pięknie. Zawsze to spada. No, uwaga, uwaga.
O, o.
Jak chcecie wziąć, to kurwa idzie, jest pod rzutem gościu.
Co już są? Szybki.
Jest.
Kolejny biegnie.
Kurwa, na hita, na hita. Dwóch, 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 dwóch. Dwóch.
No nie, no.
A, zjechali.
Masakria.
A, no leżeć kurwa.
Jeszcze z lewej, brat.
Jeszcze ktoś wali. Tylko nie wiem skąd.
Jeden walił z naprzeciwka w ogóle, z zamku.
Jest tu. Idę mu na plecy. Leży.
Marzali, podnieś mnie.
Powalony. Już, już, już.
Dzięki.
Jak myślisz, darują nam to?
Idę po B S P K. Zobaczyć, czy oni tu jeszcze się zbierają gdzieś, czy... Już... O, mam, no znalazłem nawet B K.
No, chyba czysto wygląda, nie? Że mamy.
Tak, tak.
No.
Wali ktoś do mnie. A, z katedry, dobra. To z zamku.
Mam trochę kebów, to się podzielę.
Masz hajs. Brat, kup sobie machę lepszą, a mumi też. Trzeba pokupywać. Mam, mam sklep.
A, bo czekaj, nie. Rzucać.
Jest ktoś?
Nie.
Nie, nie, nie. Wróćmy tam, gdzie byliśmy. Tu jest linka.
Waszej drużynie udało się dotrzeć do bezpiecznej strefy. B S P krąży nad terenem.
Ma ktoś jakąś skrzynkę?
Nie.
Nie. Nie, nie.
Znaczy ja mówię za siebie, nie?
Bo zaraz się ammo skończy, kurwa.
Idę coś poszukać.
Tu całe, całe domki obstawione.
Ups, sorry.
No to chyba po drugiej stronie rzeki tylko mamy, nie? Tu głównie. Dwa teamy.
Ty, na razie...
No, nasza strona będzie szło.
Tam, tam zrzut robią na zielonym, tam gdzie byliśmy wcześniej.
Sprzedaż ruszyła. Ceny w stacjach zaopatrzeniowych.
Ta,
Kurwa, skrzynkę potrzebuję za z kawami.
tam gdzie lądowaliśmy.
Kebów mam piętnaście, to ci mogę rzucić.
Wstawaj.
Uzbrajam minę.
Czekaj, to tu. Przyjdź tam dzisiaj, zaraz podejdę.
Ja podejdę do ciebie. Trzymaj.
Wyprzedaż jest, to można kupić też skrzynię.
Tu jest gościu.
Idę, kupię, kupię skrzynię wam.
Dzięki.
Tutaj rzuciłem, tutaj rzuciłem dwie miny, to oni będą mieli niespodziankę przy wejściu. Rzucili sobie sklep chyba.
Będziemy mieli kłody pod nogami.
Dobra, mam. Wracam tam do was.
Gorąca wyprzedaż dobiegła końca. Ceny wróciły do normy.
Amunicja dużego kalibru?
Snajperka.
No dobra, rzucam wam tutaj.
Oznaczam nasze ulepszenie polowe.
No zajebiście.
Puśćcie tego B S P K miejscowego, kurwa, bo to będzie jak macie palce.
Nie wiem, kasę macie? Macie kasę? Tu są?
Jeszcze brak.
Czekaj, bo oni nam plecy mogą zrobić. My tutaj...
Mm, mogą, mogą.
No.
Ostatnio nam tak zrobili.
No, dołu idą od środka, od środka idą, kurwa, windami albo klatką.
Obstawiłem tam jed...
Klatką chyba.
dwie windy, są obstawione, ale...
Dobra robota. Oznaczamy resztę tego oddziału na mapie taktycznej. Udanych łowów. Zabójstwo potwierdzone. Namierzyliśmy pozostałych. Uwaga, wrogi żołnierz.
Desant.
No, z lewej.
A, dobra, zdesantował się niżej.
Leciał na dół. O kurwa. Jeszcze ktoś leci.
Nie, u nas gdzieś, kurwa.
Tu flary.
Nie, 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 poleciał niżej.
A, tam, dobra.
Jest tam, tam o.
Trzymamy góry, trzymamy góry.
O, ktoś pruje do mnie.
Do windy z las. Uważaj, nie spadnij.
A.
Ląduję, wylądował.
Chodźcie na góry, góry, góry trzymamy cały, cały czas.
Ostrzał, uważajcie.
Tutaj kebik, jak ktoś chce.
Pamiętajcie, że to parkingiem mogą wjechać. Nie, na niebieskim.
Jest, wjeżdżają. Od min, tam, tam, tam gdzie miny, no, tam gdzie miny, tak, tak, tak.
Jest, wja wjazd zrobił, bo... Tutaj z przodu. Nie, to z tyłu było.
Tutaj wjeżdżą. Mieliśmy.
Czekaj, to ja idę tam miny podrzucić.
U mnie są, u mnie są, wchodzą, wchodzą, wchodzą okręgiem.
O.
Panowie, pomóżcie, pomóżcie.
Chodź, chodź, Rochelle, ska skacz, bo...
Wchodzą u mnie. Nie, nie, chodźcie, chodźcie, dojebiemy ich.
Ja idę, ja idę, ja idę.
Dawajcie, dawajcie.
Ja to sekuruję tam, kurwa, ciebie, Jarosław.
Chodź, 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 chodź. Wchodzą, wchodzili, to byli piętro poniżej, dosłownie piętro poniżej, cały team.
Wróg się desantuje. Patrzcie w górę.
Cofnęli się trochę.
Idę, idę i pomagać. Tutaj masz skrzynkę, Marcin.
Dobra, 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 dobra.
Tutaj skrzynka z brońmi, jak ktoś chce.
Ja to pilnuję cały czas tego wjazdu i okręgu.
Tu się pro...
Chyba nikt już kurwa nie ten się nie wpierdoli.
Mamy jeszcze dwudziestu pięciu w sektorze.
<clears throat> Marcin, ja ci...
Biega ktoś pod nami.
Masz, ja ci rzucam te. Rzuć miny.
Tam na dole, przy wodzie.
Rzuć tam miny, proszę. Rzuciłem ci.
Ktoś się dusi pod nami też.
Nie odpalaj tego, bo będą zombie wychodzić.
<laughs>
Tu są.
Ja tu tyłów trochę bronię. Tu, tu jest jeszcze, ale ten wjazd też już jest ten, oni przy, przyjdą.
Ja mam flarę jedną jak coś.
Waszej drużynie udało się dotrzeć do bezpiecznej strefy.
Plates, oh! No i zajebiście, panowie, kurwa.
To.
Tu siedzi dwóch w namiocie.
A, tak, widziałem.
Macie jakąś skrzynię, kurwa, tą ulepszoną?
Nie mam.
To będą granat.
Daleko. Zalecam się pośpieszyć.
Dobra, idziemy w strefę.
A, do strefy, do strefy. Tu uważajcie, mamy wjazd, nie?
Mam, mamy dach, mamy dach, kurwa. Nie zajebiście, nie? Jak to spierdolimy.
To jesteśmy pedałami, kurwa.
Mhm.
<laughs>
<laughs> A no, biegną tam.
Nie. O.
Tak, jeszcze wraca do nas z powrotem.
W wodzie na pewno jest, kurwa.
Do pierwszej dziesiątki. Zalecam udać się do bezpiecznej strefy.
A jednak, kurwa.
No biegli tu gdzieś, kurwa. Żeby tu schodami się nie wjebali.
Tu mogło jeszcze właśnie, nie? No wiem, widzisz.
Patrz, nikt nie idzie na zewnątrz.
Trzy, trzy teamy, znaczy dwa teamy zostały. Jeszcze.
No i teraz trzeba będzie ich rozpierdalać.
Tak.
Lewka będzie u nas, zobaczcie. Mam machy złote, to będzie okej.
No, już walą z, z dołu.
Okay. Tył, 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 panowie, tył.
Lecimy.
Dobra, jeden dojebany. Uf, kurwa.
Jeszcze masz tam?
Nie, nie, już luz.
Szansa, żołnierzu. Zabij lub giń.
No spokojnie. Wyjebiemy ich. Aż miło. O, tu idzie.
Osiągnięty.
No ładnie.
<laughs>
Kurwa.
Tak to się właśnie robi.
Tak to się robi.
Ta sna...
To jest taki las, las.
powiem ci, powiem wam, że ta snajperka na termo jest zajebista, kurwa, na tych mapach.
Na termo? No no.